No siemaneczko, dawno mnie tutaj nie było, startujemy! Siemaneczko, z tej strony Niedźwiedź filmuje. W tym odcinku pokażę wam troszkę coś innego niż to, co zawsze się tutaj pojawiało. Nie będzie recenzji, nie będzie poradników, będzie budowa nory. Jamy, bo to niedźwiedzia, nie? Lecimy. Jak widzicie, to było moje pomieszczenie, tu już drzwi mam przygotowane, a to ogólnie taki garaż. Tu była folia. Ogólnie spartańskie warunki. Ale to wszystko możemy zmienić. Zrobimy wygłuszenia, zrobimy różno dużo różnych ciekawych rzeczy. Zobaczycie. Tak to wygląda, jeśli chodzi o to pomieszczenie. Mamy już zabudowane te ścianki tutaj za mną, co są. Potem jakieś tu wygłuszenia, coś porobię, jeszcze jedna warstwa pójdzie tych płyt, żeby pomiędzy nie dać trochę tej waty, żeby takiego echa nie było w tym pomieszczeniu. Wygłuszenia jakieś tu porobimy, że będzie całkiem spoko. Dzisiaj chcę tą folię jeszcze zerwać, która jest tutaj nade mną, bo tak to wygląda, żeby już ten sufit był taki jednolity, no bo to jakby nie patrzeć, to jest wszystko zrobione z takiego starego garażu. No i to robię wszystko dla was. No i dla siebie. No i kolejna rzecz, kto by pomyślał, że w tym pomieszczeniu były nagrywane te wszystkie wcześniejsze odcinki, nie? Zobaczcie, tu jest taki rozpiździel, tutaj o, takie coś się dzieje, tu folia wisi jeszcze stara, no mamy tą ściankę, tej ścianki nie było, tylko była folia. Yy, tu mamy straszny taki bajzel, cała rupieciarnia. No a tutaj, jak się ułożyło, pozapalało światełka, no to macie o dwadzieścia osiem milimetrów. No i powiem wam, że no co, no nie skapnęliście się, że to jest w jakimś garażu, co? Dobra, pościągnęliśmy tą starą folię. Yy, mamy małą awarię, bo troszkę dach podcieka, bo tutaj nie było żadnej folii puszczanej, jak yy, kładliśmy ten dach. No ale to trzeba nadrobić. Niestety blachy nie ściągnę, żeby to założyć i zrobić tak jak powinno być, dlatego do, do krokwi, do, do tych desek muszę po, poprzyczepiać tą folię, którą kupiłem. Lecimy dalej.
Mamy sufit zrobiony. Po części, co prawda. Folię założyłem po to, żeby nie kapało nam na łeb, żeby te płyty, co są wiórowe, nie napuchały. Napuchały. Żeby nie były napuchłe. No i to wygląda w ten sposób. To jeszcze muszę podcinać albo zabuduję jeszcze, nie wiem co z tym zrobię. Mamy prawie cały sufit. Tą belkę będę chciał obrobić. No. Ale tak to wygląda. To okno ogarnę, obrobię je. Będzie ładnie. No, tu jeszcze mi taki kawałeczek został. No i ta druga część, ale to chyba jutro już zrobimy. Kolejna warstwa na suficie folii położona. Straszny burdel, jutro to muszę posprzątać, bo nie idzie tu robić. No, tutaj mamy na bel-, nad belką puszczoną folię, o, w tym miejscu tutaj. Elegancko. Tutaj mamy tak folię położoną, że jak będzie coś kapało, to będzie sobie ściekało na folię, na folię, na folię i tam sobie może już lecieć. Został tylko ten tutaj kawałeczek. To okienko tutaj muszę ogarnąć. W ogóle ten bajzel jutro wywalę stąd. No i już tak powoli, jak będzie ten sufit zrobiony. Sufitu na razie nie będę ruszał. Zobaczę, może go pomaluję na czarno albo na biało. Yy, ogarnę tylko tą ścianę. Styropian walnę, będzie szybciej. Yy, siatką przejadę i będzie, będzie wszystko yy, proste wtedy zrobione, nie? Muszę w ogóle tą ściankę tutaj, te łączenia. Tu się rozjeżdża trochę tu. Muszę to połączyć wszystko, bo to kupy się nie trzyma. Ale już zaczyna jakoś to wyglądać. Zanim coś tutaj zaczniemy nagrywać, to troszkę jeszcze minie. Lecimy dalej. Machnąłem tą ścianę styropianem dwójką, za jakiś czas zrobię z drugiej strony styropianem piątką, żeby to fajnie odizolować od dworu. Z drugiej strony tego pomieszczenia jest jakby wiata taka, gdzie cegła nie jest zakryta, no i to wszystko, ta wilgoć wchodzi jednak w ścianę i wcześniej, jak było tutaj ładnie wszystko niby pomalowane, no to jednak te ściany były mokre i to jednak no tak było widać, nie? Teraz mamy już troszkę ten sufit ogarnięty, tą ścianę będziemy mieli zrobioną. Z tej strony zrobiłem już ścianę, tak więc będzie tutaj w miarę ciepło.
Jeszcze te okna muszę zrobić. Miałem je wcześniej łatać, żeby tutaj całkowicie zrobić takie ciemne pomieszczenie, taką norę, ale stwierdziłem, że jednak to naturalne światło fajne będzie, jak będzie tutaj wpadało. Może wy-, wykorzystam ten kadr z, tą, z tym oknem tutaj, co jest po mojej prawej. No i fajnie, jak będzie wpadało naturalne światło, bo zawsze to jest lepsze niż takie sztuczne oświetlenie. Testujemy kadr, tak to będzie wyglądało. Tak wcześniej mniej więcej wyglądało to okno, chowałem, żeby tego nie było widać. Zostanie nam tylko wygładzenie tej ściany, żeby ubytki takie zamaskować. Malujemy jakieś półeczki, ładne ozdóbki porobimy, jakiś badylek czy coś. A no właśnie, wam nie mówiłem, a tu jeszcze tak poza tym nie ma w ogóle ogrzewania w tym pomieszczeniu, tak więc będę musiał tutaj jakąś kobyłkę postawić. Yy, jeszcze nie wiem, jak to ogarnę, ale raczej na gaz to zrobię. Yy, to jest bardzo małe pomieszczenie, wystarczy tylko chwila i będzie już tutaj cieplutko. Yy, na pewno muszę tu zrobić saunę, żeby to wszystko odparowało, bo no nie jest tu za ciepło i ten klej bardzo powoli schnie. Ale już niedługo wystartujemy!
Taki mały protip dla wszystkich, jeżeli nie chce wam się dużo myć, sprzątać, to folijkę sobie zawijacie, kupujecie sobie taką kuwetę do farby, folię zarzucacie, czyściutko. Mamy już efekt, jest ta ściana całkowicie matowa, czyli tak jak chciałem, żeby było. Yy, nie wiedziałem za bardzo, jak ogarnąć te narożniki, co są po bokach, tak więc kupiłem dzisiaj takie coś drewniane, a te deseczki to sobie docinam z takich odpadów, co altankę robiłem, yy, małe po siedemnaście centymetrów kawałki. No i tak, uuu. No i tak polecę całą ścianę.
Summertime. It's the summertime. It's the summertime. Headed to the beach, you can meet me there. Tell me when you get there. Texting this boy with the long hair.
Wlazło. Wlazło.
Yeah, sky so pretty as the sunset.
No, tak to wygląda. Na czarnej ścianie będzie kozak.
You next, no one is ready to go home yet.
No, no to wstępnie sobie pierwszy raz usiadłem w tym pomieszczeniu, takim troszkę mniej więcej zrobionym. Ściany mamy pomalowane, mamy wszystko teoretycznie przygotowane pod to, żeby sobie ładnie tutaj umeblować to wszystko. Tu jak widzicie jeszcze pusto jest na tych półkach, zero światełek, nic tu jeszcze się nie pojawiło nowego. Słuchajcie, no na pewno muszę zrobić tutaj wygłuszenie, bo echo jak jasna cholera jest. Teraz zbieram bezpośrednio do puszki dźwięk, tak więc no jest trochę gorzej niż yy, będzie tak oficjalnie, bo wiadomo, tutaj sobie z góry puszczę Rode'a, żeby to fajnie mnie zbierało, ale no jest strasznie, muszę to najpierw dobrze przemyśleć, jak to wszystko tutaj poogarniać, żeby jednak ten dźwięk fajnie tłumiło. Yy, jeszcze zobaczę, bo może w ten sposób ogarnę, żeby pod kątem było, o! Takie coś, jak myślicie? Lepiej czy gorzej? Też będę musiał zobaczyć, czy jest lepiej. Muszę O, dwadzieścia osiem milimetrów. Dobra, ja całkowicie zapomniałem, że te jarzeniówki na górze strza-, strasznie trzeszczą, tak więc no to światło na pewno idzie out stąd. Yy, zostaną tylko te moje oświetlenia. Na pewno muszę tu jakąś dobrą lampkę zainwestować, żeby to fajnie świeciło z softboxem, bo to są bezpośrednio diody na mnie, na mnie skierowane. Nic tutaj nie zmiękcza. Yy, to wyłączyłem. Jest strasznie ciemno, ale no dodatki dojdą, to będzie się działo. Przyszła pora na ogarnięcie trochę kabelków. Muszę poogarniać troszkę tutaj podłączenia, bo wcześniej musiałem lecieć z przedłużaczami, żeby jakieś światełko z tyłu zapalić, a chcę mieć wszystko pod ręką, dlatego puściłem piętnaście metrów kabla do tej rozdzielki głównej, no i podłączamy. No i na chwilę obecną wygląda to w ten sposób, że tak wygląda mój softbox magiczny, muszę dokupić dwie lampy świecące przez blendę. Tutaj wstawiłem oświetlenie od Rafała, pozdrawiamy Rafała, które nam tutaj fajnie podświetla regaliki. Tutaj lampka zwyczajnie świeci sobie na ścianę. No i tak to wygląda. Jeszcze sporo roboty przed nami, ale już jest końcówka. No i do tego etapu dotarliśmy. Jeszcze bardzo dużo zostało tutaj do ogarnięcia, między innymi wygłuszenie, gdzie ja sam swoich myśli nie słyszę, bo wszystko się odbija, wraca do mnie i się po prostu język plącze. Muszę poogarniać to wygłuszenie. Mikrofon leży teraz tutaj na biurku. Pewnie słychać to, chyba że tu fajnie to wygłuszyło. Muszę go puścić od góry tutaj, żeby mnie fajnie zbierało, tak jak być powinno. Chcę zrobić to stanowisko takie bardziej mobilne, żebym się po prostu mógł przemieszczać w jakieś inne miejsce, tam jakąś sofę postawię. Jeszcze dużo przed nami, ale wrócimy troszkę do regularnych filmików. Jeśli Wam się podobał ten filmik, zostaw subskrypcję, zostaw komentarz, lajka, żebym wiedział, że tam jesteście. I do następnego.